Mamy dwie zmiany. Pojawi się znów na torze Miśkowiak. On zastąpi Rafała Dobruckiego. W kasku białym także ma pojawić się na torze Klint. A więc Miśkowiak i Baliński przeciwko Klintowi i Crumpowi. Nikolaj Klint ma na swoim koncie 4 punkty. Raz wygrał właśnie 5-1. W biegu młodzieżowym, jak pamiętamy, odzyskał drugą pozycję, a więc no, ciekawa zmiana Marka Cieślaka.
No na pewno Marek stara się,
Wprawdzie zastąpił Roniego Jamrożego, więc tutaj młodzieżowiec za młodzieżowca.
no ale Roni Jamroży jak do tej pory nic nie punktował, a trener ma tą możliwość zastąpienia juniora juniorem i skorzystał z tej szansy, żeby po prostu powiększyć przewagę.
Rafał Dobrucki, ławka, Miśkowiak na tor.
No Miśkowiak pokazał w poprzednim biegu rzeczywiście bardzo dobrą jazdę. Rafał w dwóch biegach przywiózł po jednym punkciku. No trzeba szukać szansy jak najszybciej, bo coraz mniej tych biegów do końca.
No i przegrywają teraz gospodarze, przypomnijmy, 2 punktami. A jedzie Jason Crump, który już w tym meczu przegrał. Przegrał, przypominamy, z Lee Adamsem. Teraz przyjdzie mu się potykać właśnie z Miśkowiakiem i Damianem Balińskim. No ja jestem ciekaw przede wszystkim Miśkowiaka.
Wszystko zależy od startu, od pierwszego łuku, gdy
Ale to jest chimeryczny zawodnik.
dokładnie, ale uważam, że przy dobrym starcie Miśkowiak może trochę namieszać na pierwszym łuku.
Potrafi wygrać i potrafi przegrać. Miśkowiak kask czerwony, Crump kask żółty. Popatrzmy, długo trzyma taśmę, sędzia został Miśkowiak, Crump najlepiej i Nikolaj Klint popatrzył na swojego partnera Nikolaj Klint, ale od razu został objechany przez jadącego w kasku niebieskim Damiana Balińskiego. Teraz szeroko wynosi się Crump, próbował zaczepić się praktycznie o niego Damian Baliński, ale uciekł mu momentalnie Jason Crump. Nikolaj Klint wiezie cenny jeden punkt. No i to, o czym mówiłem, Robert Miśkowiak fantastycznie pojechał w swoim pierwszym wyścigu, teraz został pod taśmą i już jest czwarty. To jest ten problem zawodnika, o którym mówił Marek Cieślak. On nie potrafi przegrywać, ale jak widzimy, cały czas walczy na torze o odzyskanie trzeciej pozycji. Na prowadzeniu niezagrożony Jason Crump. Ogląda się Baliński na swojego kolegę z drużyny, czy też poradzi sobie z młodym Duńczykiem. Duńczyk konsekwentnie przy krawężniku, Miśkowiak szuka swojej szansy szerzej. Tam rozpędza motocykl, przed nim już tylko jeden łuk. No i ciekawe, czy nie będzie żałował swojej decyzji trener. Jednak nie.
Jednak nie, Miśkowiak nie odzyskał trzeciej pozycji, chociaż wydawało się, że wykonał dobry manewr na tym ostatnim łuku.
No naprawdę starał się, nie można powiedzieć, jednak to, co stracił na starcie, po fatalnym, można powiedzieć, starcie, wszyscy zawodnicy pojechali, on jeszcze stał. No w polu bardzo ciężko odrobić, gdzie naprawdę tor jest tylko, można powiedzieć, ścieżka bardzo szeroko. Kto pierwszy dojedzie do tej ścieżki, no to rozpędza się i przeciwnicy nie mają szans.
Crump, Baliński, Klint, Miśkowiak. To jest klasyfikacja wyścigu 10 i no tego jestem ciekaw, czy rzeczywiście to potrafi. No tak wracając do szkoły i tak dalej, i tak dalej, to twój syn wiem, że próbuje swoich sił, ale dzisiaj nie ma go z tobą. Zawsze zabierasz go na mecze. Dzisiaj został w domu, bo właśnie szkoła, tak?
No musi po prostu przyłożyć się, bo w szkole wyniki są bardzo ważne. Ja w ogóle w tej szkole żużla, o której wcześniej mówiliśmy, też uważam, że należy współpracować ze szkołami, do których będą chodzić przyszli adepci tego sportu. Z tego względu, że należy wychować obywatela, nie tylko sportowca.
Podobno masz w tej swojej szkółce taką perełkę najmłodszego zawodnika z tej całej ekipy, ale podobno jest fenomenalny. Kto to taki?
No jest tam paru zawodników, nie będę wymieniał nazwisk w tej chwili. W dniu wczorajszym jeden z podopiecznych zdał licencję w Rybniku. Także no, będzie na pewno pożytek z tych chłopaków.
Koniec meczu, Częstochowa-Toruń 56-34, Sullivan 14 punktów plus 1, Hancock 13, Łomak 11, Richardson 9, Miedziński 8, Jaguś, Pedersen, Dryml po 6. Tak wygląda końcowy wynik meczu Częstochowa-Toruń. Przypomnę jeszcze, Polonia pokonała Marmę na swoim torze 46-41. Ciekawe wieści także nadchodzą z Tarnowa. Tarnów Rybnik po 12 biegach 39-33. Burza i Kołodziej po 8 punktów. Rempała 7, Tomasz Golob tylko 6, Szombierski 7, Poważny 6, Gafurow i Smoliński po 5. www.sportowefakty.pl. Tam cały czas na bieżąco mogą Państwo śledzić te wyniki. Przed nami wyścig 11. Hans Andersen najbliżej ogrodzenia, kask żółty, jego partnerem Tomek Gapiński, kask biały. Lee Adams, kask czerwony. No i najbliżej krawężnika Mateusz Jurga, kask niebieski. Tak wygląda obsada wyścigu 11. No i tak się zastanawiam, czy tutaj nie mógł trener skorzystać z jakiejś roszady.
No, prawdę mówiąc, nie bardzo, bo zawodnik młodzieżowy może być zastąpiony tylko przez zawodnika młodzieżowego.
No to nie wiem, czy nie postawimy na Kajocha.
No jednak Jurga wygrał pierwszy bieg, no można powiedzieć zdecydowanie.
Ale potem zupełnie się pogubił.
Dlatego dostaje jeszcze jedną szansę.
No, tak mówi człowiek, który szkoli najmłodszych adeptów w Gdańsku. Być może niebawem zobaczymy tą ekipę w rozgrywkach Pomorskiej Ligi Młodzieżowej. Nie wiem, jak się będzie nazywał twój zespół. To też ciekawe. A my popatrzmy na wyścig 10. 11, przepraszam. Jurga, Gapiński, Adams, Andersen. No i pięknie wyszedł ze startu w kasku białym Tomek Gapiński i on jest na prowadzeniu. Dołączy do niego Andersen, jednak nie. Odparł jego atak Lee Adams, ale będzie miał problemy. Świetnie teraz jadą dwójką Wrocławianie. Popełnił błąd Adams, pogubił się na tym łuku, odszedł za szeroko, wykorzystał to momentalnie Andersen. Teraz ten sam błąd popełnił właśnie Duńczyk, ale nie skorzystał z tego Lee Adams. Nie liczy się w tym biegu Mateusz Jurga. 5-1. To oznacza, że w tym momencie wrocławianie zwiększą swoją przewagę bardzo poważnie na prowadzeniu. Cały czas Tomek Gapiński. No, przebłysk geniuszu w tym spotkaniu Tomka Gapińskiego. Nie może sobie poradzić i odnaleźć się w tym wyścigu Lee Adams. Teraz zszedł do krawężnika. Wcześniej musiał zdjąć ze swoich okularów zabłoconą folię. To też kosztowało go kilka metrów straty do Andersena. No i mamy 5-1. To jest wyścig 11. Nie wiem, czy nie kluczowy w tym meczu.
Wydaje się, że kluczowy bieg, że tym biegiem drużyna gospodarzy może przegrać mecz. Fatalny błąd Lee Adamsa na drugim łuku, gdzie puścił się po szerokiej za Tomkiem Gapińskim, wykorzystał to.
Zapomniał w ogóle o Duńczyku, jakby go nie było.
Zapomniał o Hansie Andersenie. Hans Andersen przy krawężniku wysunął się na drugą pozycję i nie oddał tej pozycji do mety. Tomasz Gapiński 3 punkty, Hans Andersen 2, Lee Adams tylko 1, Jurga bez punktu.
Rzadko się zdarza, aby Lee Adams został przywieziony na 5-1 tutaj na leszczyńskim torze. 29-37, 8 punktów przewagi. No to jest szansa na zmiany i to na zmiany taktyczne.
No w tym biegu podejrzewam, tylko możemy podejrzewać, że w miejsce Rafała Dobruckiego pojedzie rezerwa taktyczna Lee Adams.
No i jedzie Adams i jedzie Clint ponownie za Jamrożego.